Siemano, witam was w pierwszym moim vlogu, ja nazywam się Rafał. Opowiemy sobie troszkę o przygotowaniach do nadchodzącej walki, czyli o obronie zawodowego pasa mistrza Polski.
Am I high? I'ma rip this shit till my bones collapse. Uh.
Okej. Pas udało się odzyskać, także teraz oficjalnie ja nazywam się Rafał, chciałbym was zaprosić na pierwszy odcinek mojego vloga, w którym opowiemy sobie o przygotowaniach do mojej nadchodzącej walki, a dokładnie walki trzydziestego listopada, czyli w Andrzejki, w Mysłowicach, na której będę bronił pasa i tytułu zawodowego mistrza Polski. Zapraszam was do materiału.
Yeah. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me.
Na wstępie chciałbym podziękować firmie Starcop, która bardzo pomogła mi w realizacji tego materiału i przeprosić was za kręcenie kamerą. Jeszcze nie do końca ogarniam tego, ale jak dacie mi szansę, to w następnym vlogu będzie już dużo lepiej. Razem z Bartkiem, moim klubowym kolegą, dostaliśmy powołanie do reprezentacji Polski w kickboxingu i wybraliśmy się do Katowic na świetny dwudniowy obóz. I kończąc tak zwany off-season, a wszyscy dobrze wiemy, że <laughs> odpoczywanie u zawodników sportu walki ma się różnie, wybrałem się na seminarium z Marcinem Łebkowskim,
Zawijaj mandżur, wieśniak.
z którym miałem okazję trenować mając już szesnaście lat. Marcin to świetny zawodnik, teraz jest, ma zajawkę na D J-kę.
No ale ja nic nie robię, ja tylko się przygotowuję do Wajbyt.
Tak?
No tak.
No zaraz pójdziemy do Koko i wszystko się wyjaśni.
No to, no to chodźmy.
Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from a
Na przygotowania zostało mi
Równe siedem tygodni przed zawodami. Waga to siedemdziesiąt sześć czterysta.
Do limitu brakuje mi siedem przecinek cztery kilograma, także tu z pomocą przychodzi mi mój dietetyk Marcin Ostaszewski, z którym pracuję już kupę czasu i bardzo jestem zadowolony z tej współpracy. Co do planu treningowego i moich treningów, robię siedem, osiem, dziewięć treningów, w zależności od tego, jak wypadnie mi tydzień, staram się, żeby to było osiem. Swój plan treningowy, swój początek tygodnia zaczynam od treningu motorycznego. Ze mną jest mój trener od motoryki, Artur Jobda. No niestety on mieszka w Otwocku, ja w Krakowie, więc staram się przynajmniej często jeździć do niego i on poprawia e, moje błędy. Następnie mamy e, treningi w Boom.
Dużą część swoich przygotowań spędzam w high poincie, czyli e, komorze, w której warunki odzwierciedlają takie same warunki jak wysoko w górach. I tam szlifuję swój boks. I podczas tych przygotowań pojechałem na szkolenie z trenerką mentalną Martą Sech, która po tym szkoleniu zgodziła się współpracować ze mną. Co do treningu mentalnego zawsze miałem troszkę obaw z tego względu, że coś mogę utracić e, dzięki temu. Zresztą widziałem zawodników, którzy mieli trenerów mentalnych i nie szło im najlepiej, ale teraz już wiem, że ten trening mentalny bardzo mi pomaga. Jeszcze jakiś czas temu, zanim zacząłem treningi w Boom, trenowałem w Tarnowie. Podczas tych przygotowań udało mi się dwa razy skoczyć do chłopaków i zrobić z nimi naprawdę dobry trening. Pozdro dla Was i zobaczcie materiał, jak wyglądają treningi w Krypcie Tarnów. Siema trenerze. No i połowa przygotowań tak naprawdę za nami. Wybrałem się na obóz do Nowej Soli, do klubu i do trenera, a, którzy jeżdżą na walki. Ja ten klub z wielką radością reprezentuję, czy czuję się tak w domu. Spędziłem tam cały tydzień, trener zapewnił mi świetne warunki do rozwoju i nic tylko trenować, zrobiliśmy dobre dziesięć treningów. Trzy słowa bez przekleństw do vloga.
Fajnie cię widzieć.
E, tym razem ja jako trener zabrałem się za pomoc moim podopiecznym w Boom Lidze, czyli Lidze Sportu Walki organizowany przez klub Boom Boxing Studio, w którym cały czas trenuję i się przygotowuję. Walki miało trzech moich podopiecznych, trzech czy czterech?
Czterech.
Także walki miało czterech moich podopiecznych z mojego klubu Kickboxing Michałowice. Jeśli chodzi o gotowanie, gotuję codziennie, staram się mieć zawsze pojemniki na dwa dni. Shake, pad thai, owsianka, dwa razy ciasto z napojem proteinowym, omlety, ziemniaki, bataty i knur Rafał.
I jeśli chodzi o jakieś podjadanie, e, cheat meale i tak dalej, to cheat meal raczej nie stosujemy z moim dietetykiem.
Dzień dobry, witam w restauracji Magda, co zamówienia?
Dzień dobry, poprosimy trzy McFlurry. Stosujemy raczej dwudniowe refeedy. E, zdarza się często tak też, że jako bardzo aktywny człowiek e, czuję, że, powinien, że powinienem coś podjeść, także czasem zdarza mi się po prostu wykonywać to w formie autoregulacji. Jeśli chodzi o suplementację, to w tym vlogu sobie o tym nie powiemy, bo nie chcę, żeby to miało piętnaście minut, ale w następnym jak najbardziej pokażę wam, jak się suplementuję. Dodam wam, że wszystkie suplementy, które stosuję, dostaję od sklepu eForma i tutaj macie kod rabatowy ode mnie, tutaj powinien się wyświetlić kod Rafał siedem. A teraz przejdźmy sobie do sklepu na Stradomskiej. Jeden z produktów, które ma działanie neuroprotekcyjne, jest C B D i wpisując sobie hashtag świadomi zawodnicy social media, wyskoczy wam moja kampania, którą prowadzę razem z doktorem Ziółko. Korzystam z olejku, waporyzatora i suszu. Jakbyście mieli jakieś pytania co, co do C B D, to Radek wam zawsze wszystko podpowie. A teraz zobaczymy, co to jest za kozak tam na plakacie po lewej stronie. To, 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 dobra. Tak jak wspominałem, jednym z zaleceń Marty, mojej trenerki mentalnej, jest nagradzanie się cotygodniowe za dobrze wykonaną robotę. E, Razem z moją kobietą wybraliśmy się na lot e, balonem i na fajne widoki. Zapraszam tam do mojego domku letniskowego. Możemy jeszcze jakąś kiełbaskę w tym sezonie zjeść. A w ramach cotygodniowego nagradzania się za trening, co dzisiaj robimy, Fi?
Idziemy na balon.
O, tamtym będziemy lecieć. Ja pier...
Patrz, jak Wawel pięknie widać. Nie? W ogóle jak nie Wawel.
siedemdziesiąt dwa przecinek sześć. Dobra. Brakuje trzy przecinek sześć kilograma do limitu, także będzie trochę kąpieli i skakanie w saunie.
I powoli wchodzimy w Fight Week, tak? Fight Week, czyli głównie może się to wiązać z robieniem wagi, z ucinaniem węgli. <laughs> A mi się to kojarzy z camembertem, dlatego że zawsze jem camembert wtedy, kiedy zaczynam ucinać węglowodany. U mnie to wygląda tak, że robię tylko pięć treningów w tygodniu, jest to szybkość, jest to luźna technika. No i tak przechodzimy sobie do dnia ważenia. Na ważenie to...
Mhm.
sześćdziesiąt osiem siedemset, umowny limit, waga zrobiona, gratulacje. Teraz naprzeciwko niego stanie reprezentant Kickboxing Fighter Novatum, Rafał Kosiarski. sześćdziesiąt dziewięć, wielkie brawa. I frontem.
Także dziękujemy panowie, naprawdę piękny pojedynek.
Dobra, słuchajcie, pas wygrany po pięciu rundach, przeciwnik naprawdę mega twardy, ale każda runda kontrolowana, teraz zasłużony after.
What it's all about, never had a doubt, yeah. She be sitting shotgun, she a hot one in the hot sun, crop top on, I'ma hop on every single day.
To był mój pierwszy vlog, vlog z moich przygotowań do walki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jako że robię to też dla was, chciałbym, żebyście mi dali jakiś feedback, co byście chcieli oglądać dalej, co było fajne, co nie. No i standardowo, jak na youtubera przystało, jak się podobało, dajecie kciuka w górę, jak się nie podobało, to też dajecie kciuka w górę i widzimy się w następnym odcinku. Yo!
I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering.